Ma taką funkcję, <laughs> ja pierdolę. Samsung ma taką funkcję A53. Diamentowy paź. Tak. Fun. Funkcja fun. Kwiaty dla mnie nie trzeba było. Co to są? Jakieś koty w pudle. Boże, co to jest? To z tego nic nie rozumiem. Śnieg. O! Jak Elton John, panie kolego. Sacre bleu. Ale otworzę gębę, nic się nie dzieje. Dobra. No czasami jak otworzysz gębę szeroko, to coś się dzieje, ale tutaj widzę, że robią ze mnie babę. O! To mnie zakuli jak krowę. O, śnieg, panie kolego. Śnieżna niedziela, panie. O! Trochę jak zboczeniec jakiś. W parku zboczeniec. O! Kosmos, panie kolego. No tak się właśnie mi dzieje, jak przeglądam statystyki kryptowalut. O, to właśnie mam taki mętlik. Jak Bitcoin spada. <laughs> Co to jest? Ty, sztuczne fajerwerki, patrz, to jest zajebiste. Nie, to jest gitara. Można kogoś wkręcić. Te, które są bliżej, no to jest lipa, ale te, które są dalej na tle, to mógłbyś kogoś wkręcić, że jednak prawdziwe fajerwerki. No dobra. A jak otwaram gębę, to się nic nie dzieje? Nie. Dziwne. No, to teraz jest niedobre. Bo to jest, wiesz skąd. O! Picasso. I jeszcze możesz sobie ściągnąć różne. O, jakie dziewczyny ładne. Ta panda jest fajna. Znaczy dziewczyna była ładna, to lame. Może coś innego. Może mężczyzna z brodą. O! Proszę pana, proszę pana. Tu byś mnie nie poznał. A gdzie pan idzie z tym bagażem? Czekaj, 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 może tam na szeroki kąt. Gdzie pan idzie z tym bagażem, panie kolego? Na Łysą Górę, tak? Ty, to jest zajebiste. <laughs> Ale nie, bo to musi być tak. Aha, że mam sweter. Dobra, nie wiem, jak to nagranie wyjdzie. Jest coś jeszcze? To nie, to głupie. Diabeł. Diabła chce. O Boże, taki diabeł? To nic nie widać. O Boże, diabeł, nie? To jest ważne. Słaby ten diabeł. Mo.
O! Samsung, dawaj więcej. To już chcemy do Play. Dobra, to wystarczy, nie? Ale wiecie, o co chodzi? Jest jeszcze love mode, czyli mode miłości. To co, że serce? I że mi wygładziło ten wszystko. No dla dziewczyn to wszystko jest, no ale to wiecie, dziewczyny takie lubią bajery. Ten facet z brodą był ciekawy, a poza tym to tyle. Pozdrawiam i wróćmy jeszcze do pierwszego. Zrobię chyba z tego thumbnaila. Czyli gdzie był numer 1? O ten. <laughs> Ja pierdolę. Czekaj. Nie, bo mnie później będą chłopaki podrywać na dzielni, nie? Dobra.